Witam na moim kanale. Dzisiaj takie szybkie, proste danie orzo z brokułem. Orzo to taki makaron, który udaje ryż. Zaczynamy od podsmażenia cebulki na oleju. Dodajemy też czosnek. Ja w tym przepisie użyłam gotowego bulionu warzywnego, ale możecie użyć jakiegokolwiek bulionu, jaki lubicie, jaki macie. Wsypujemy nasze orzo. I ja przykrywam i duszę tak, żeby trochę zmiękł. Następnie dodaję różyczki brokuła. Ja miałam ugotowanego, ale jeśli macie surowego brokuła, to dodajcie wcześniej od razu na samym początku, kiedy dodajecie orzo. Dodaję też większą część startego żółtego sera. Ja miałam cheddar, ale nadaje się każdy inny. I właściwie danie jest gotowe. Ale jeżeli chcecie jeszcze zapiec w piekarniku, to na wierzch posypcie pozostałą częścią sera żółtego i wstawcie do piekarnika, który jest ustawiony na grilla, na takie grzałki górne, żeby ładnie się to zapiekło. Jeśli dobrze macie nagrzany piekarnik, to to naprawdę nie trwa długo, jakieś pięć minut będzie się zapiekało. Możecie też na wierzch posypać mozzarellę, jeżeli lubicie. No i moje danie jest gotowe. Możemy podawać z surówką, możemy podawać jako samodzielne danie, możemy posypać jakąś zieleninką. I wszystko, co pozostało, to po prostu nałożyć na talerz i delektować się smakiem. Naprawdę polecam, bo jest bardzo proste, szybkie danie i smaczne. Na koniec zielony akcent jeszcze, zielona posiekana pietruszka. I oczywiście życzę wszystkim smacznego.